Halo, halo, halo YouTube, cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony oczywiście Darunia.
Wybierzcie swój profil lub stwórzcie nowy, jeśli jeszcze go nie macie.
Zapraszam was na kolejny odcineczek oczywiście z gry Brain Show. Jest aktualnie godzina 18:27 w niedzielę 18 lutego. Oczywiście nagrywam go zaraz po zakończeniu poprzedniego, także spróbujemy dzisiaj może... Jak jest usuń bota? Też na poziomie średnim. Także zobaczymy, jak to pójdzie.
Zwarci i gotowi? No to do boju!
No to do boju! To proszę bardzo, zobaczymy. Enter Mateo znowu jest, Alina, Siora i Papalot. My sobie słuchajcie, początek tylko zostawimy, ale pytania będziemy sobie, w sensie te całe prezentacje tych kategorii będziemy sobie przewijać, bo to nie ma sensu.
Dzień dobry, przed wami Brain Show, niepowtarzalny teleturniej, który doprowadzi wasze mózgi do wrzenia. No chyba, że ich nie macie, ale wtedy szybko odpadacie.
Tak.
Czujecie te emocje? Powitajmy uczestników! Dariusz! 1, 2, 8. Jejku, ile wygranych, aż się pogubiłem w liczeniu.
No, super.
Papalot! Oho, ten wzrok mówi wszystko. Na miejscu pozostałych już bym się zbierał do domu. Siora! Widzę zadowolenie na twarzy. Nic dziwnego, poznałeś już smak zwycięstwa. Alina! O, kogo tu mamy? Od razu widać determinację na twarzy.
No, no.
Mateo! Dobrze, że jestem tylko prowadzącym. Nie chciałbym z tobą konkurować.
Mhm.
Pora na pierwszą rundę!
To rundę.
Zaczynamy na luzie. Też czujecie ten chill? Dariusz! Która kategoria pozwoli ci błysnąć Pora poznać perełki architektury.
O, budowle i zabytki.
Czas na budowle i zabytki.
No zobaczymy, co tam słychać.
Najwyższym budynkiem na świecie zbudowanym z cegieł jest.
A nie wiem, co to jest.
Pora oddzielić prawdziwych graczy od marnych imitacji. Odpowiedzi uczestników idealnie obrazują ich IQ.
No. O, trafiłem. Okej.
Słynny klasztor Shaolin znajduje się w.
Shaolin? To Chiny może.
Z Haulem.
Sprawdźmy, kto odpowiedział poprawnie. Jakby to podsumować?
O, dobrze widziałem.
Kto miał wiedzieć, to wiedział.
Tak mi to, że tak powiem, zabrzmiało na
Gdzie znajduje się katedra Notre Dame?
Notre Dame. To był Berlin czy...
Sprawdźmy, jaka jest poprawna odpowiedź.
A w Paryżu, no tak.
Odpowiedzi uczestników idealnie obrazują ich IQ.
No ludzie. Dobra, zdarza się nawet najlepszym.
Pierwsze uzdrowisko termalne w Polsce znajduje się w...
Termalne.
Czas sprawdzić, jak tam wasze odpowiedzi.
W Uniejowie pewnie będzie. No.
Zdania podzielone.
A coś myślałem, ale...
Nieźle.
Gdzie znajduje się najdłuższy most na świecie?
Most? Pewnie w Japonii. Tak zgaduję po prostu.
Pora oddzielić prawdziwych graczy od marnych imitacji. Tak to już jest.
W Chinach.
Nie zawsze wszyscy muszą mieć rację.
No tak, tak.
W jakiej części budynku wykorzystuje się gonty?
Nie wiem, co są gonty, więc... I don't know.
Poznajmy poprawną odpowiedź. Niektórym chyba nie podpasowało to pytanie.
A na dachach, okej. Spoko.
To była naprawdę iście szalona rozgrywka. Cóż, nie ma co się dziwić, każdy chce być najlepszy. A oto przed nami kolejny sprawdzian wiedzy. Lubicie być w centrum uwagi? Czas na wybrańca! Wybraniec odpowiada na pytania, reszta obstawia. Siora! Oto kategorie.
Daj gry.
Znajdziesz tu coś, co ci... Ta kategoria sprawia, że robię się głodny.
Kulinaria, okej.
Jak myślicie, będzie znać odpowiedź?
No, mam taką nadzieję.
Najsłynniejsze fabryki czekolady spotkamy w...
Czekolada?
Dobra odpowiedź i dobre obstawienie.
Belgia.
Coś za dobrze wam idzie. Nadszedł czas obstawiania. Czy odpowie poprawnie?
No dajmy, że odpowie, no.
Bez której z wymienionych przypraw nie może się obejść grzane wino.
Alina! Wszyscy w ciebie wierzyliśmy, a ty nas zawodzisz.
Ja, serio? Aż taka zawódka.
Jak myślicie, będzie znać odpowiedź?
Nie wiem, daję tak, może w końcu odpowie jakiś bot poprawnie.
Czego nie musimy kupować, chcąc przyrządzić risotto?
Mózgu. Nie wiem.
Piękny podział punktów.
Super. Odzyskałem swoje punkty. Widzicie, to jest jakaś chyba katastrofa.
Jak myślicie, czy udzieli dobrej odpowiedzi?
A, bo teraz ja. Dobra.
Belgijski krem do smarowania o smaku ciastek korzennych to.
Tak to już jest. Jedni tracą, drudzy zyskują.
Lotus. Jezusie.
Nadszedł czas obstawiania.
Ach.
Czy odpowie poprawnie?
Które z podanych nie jest naczyniem do picia yerba mate?
Nie mam bladego pojęcia, to wiem.
Ktoś zyskuje, ktoś traci. Nieskończony cykl życia. Już po rundzie. Jak widać, humory dopisują naszym zawodnikom.
Masakra ta runda.
Zobaczmy, jak będzie po kolejnej. Przed nami kolejna runda. Wysokie stawki. Odrobina hazardu chyba jeszcze nikomu nie zaszkodziła. Obstawiajcie swoje punkty. Jeśli macie sporą wiedzę, pomnożycie swój wynik.
No, jeszcze to.
Jeżeli nie, stracicie to, co postawiliście. Dariusz! Która kategoria? Sprawdźmy, co wam w duszach gra.
Muzyka.
Ile punktów jesteście w stanie zaryzykować?
A i 250 na razie.
Z jakiego kraju pochodzi piosenkarz Eros Ramazzotti?
Z Włoch. Dobrze mówię?
Sprawdźmy, jaka jest poprawna odpowiedź. Zdania podzielone.
Z Włoch, no.
Nieźle! Była kiedyś taka piosenka Mniej niż zero? Czy jakoś tak? No mniejsza.
Piosenka Another Brick in the Wall została stworzona przez zespół.
Ja nie mam pojęcia.
Sprawdźmy, kto odpowiedział poprawnie. Odpowiedzi uczestników idealnie obrazują ich IQ.
O! Trafiłem, spoko.
Pora obstawiać, moi królowie hazardu. Oby
Dobra, jolo 500.
W jakim wieku zmarł Kurt Cobain, Amy Winehouse i Jimi Hendrix?
27.
Czas sprawdzić, jak tam wasze odpowiedzi.
Kurde, gdzie? Trafiłem!
Dariusz! Brawo! Lądujesz na szczycie tabeli. Wybierzcie ilość punktów, którą obstawicie.
Super. Dawać 500 euro.
Kto wykonuje piosenkę Súbeme la Radio?
Jezu, że Enrique Iglesias.
Widzę jednogłośne odpowiedzi. Ciekawe tylko, czy są poprawne. Zobaczmy! Brawa dla was! W tym programie rodzą się nowe legendy!
<clears throat>
Pora obstawiać, moi królowie hazardu.
Jeszcze?
Kto jest autorem piosenki Despacito?
Pora oddzielić prawdziwych graczy od marnych imitacji. Mateo! Twoje punkty przepadły w mrocznej głębi nicości.
No niestety, ale wiedziałem. Wiedziałem, kto odpowiada akurat, więc... Koniec? No nareszcie. Ileż to można.
Ta runda. Tak, zdecydowanie to było coś. A jak wygląda sytuacja w tabeli? Mateo, ostatnie miejsce. Nie mogę powiedzieć, że jestem zaskoczony. Papalot! Czwóreczka. Alina! Trzecie miejsce należy do ciebie. Siora! Zaraz za liderem. Dariusz! Jesteś na szczycie, ale spokojnie, to jeszcze nie znaczy, że wygraną masz w kieszeni.
No macie szczęście, że tym razem działa.
Nie ma na co czekać, jedziemy dalej!
No, 4.
Kleptomani zacierają ręce. Czas na kradzież punktów!
Czas na kradzież punktów.
Ten, kto odpowie poprawnie jako pierwszy, może ukraść punkty. Przeciwnik ma więcej punktów od ciebie. Mateo, w której kategorii czujesz się najmocniej? Przed nami najmodniejsza kategoria tego lata. Przekonajmy się, kto z was jest glamour.
Glamour.
Co to jest cardigan?
Naszyjnik. Nie? Cardigan. Kurtka! Sweter.
Alina! Kradnij, kradnij od kogo tylko chcesz.
Na szczęście.
Egzekucja wykonana.
Który z wymienionych kolorów jest utożsamiany z królewskością?
Z królewskością. Czerwony? Źle, źle.
Papalot!
Fioletowy, no.
No to kogo chcesz okraść z punktów?
Ej, no trzymajcie się od moich 3000 z daleka, hello.
Dariusz! Ajajaj, konto odchudzone.
No, chyba kogoś głowa boli.
Lenonki to popularne okulary, których kształt jest.
No, trafiłem, okrągły.
Dariusz! Czas wybrać ofiarę.
Nawet nie wiedziałem. No, dobra, gdzie jest ta babka? Aha, bo jest spacją, dobra, ja shiftem. Nawet 13 minut dopiero.
Siora! Ups, chyba ci coś ukradli.
No dobra. No dzisiaj będzie szybki odcinek też.
Który człowiek jest twórcą pierwszej pary jeansów?
Mateo, ja i mój portfel będziemy trzymać się od ciebie z daleka.
A, Louis Vuitton na pewno. Na szczęście, o, oddział wieża. Ja bym brał od Aliny zaraz.
Siora! Nie pozwól, by uszło mu to na sucho.
No. Jeszcze coś?
Jakie logo posiada marka Lacoste?
O, ty, trafiłem krokodyla, ale za późno.
Siora! Kradnij, kradnij od kogo tylko chcesz.
A, ode mnie nie bierze. Od Aliny bierze. Okej.
Alina! Bez nerwów. Dobra odpowiedź i możesz odzyskać co twoje.
Okay. Zaraz zobaczymy. Jeszcze coś?
Jeans zrobiony jest z.
Jeans? Co ja klikam?
Mateo!
Bawełnę, no.
No dawaj, dawaj, przywłaszcz sobie kilka punktów.
Ja sam jestem jak ten len. Lnu. Ej, moje 3000 to było, hej, Hamiu. Oddawaj.
Egzekucja wykonana.
Ja ci dam egzekucję. No pewnie koniec będzie zaraz. Nie.
Z ilu części składa się strój zwany bikini?
Dariusz! No to kogo chcesz okraść z punktów?
No. Dawaj moje pieniądzory.
Mateo! Ajajaj, konto odchudzone.
Konto odchudzone. No niestety. Żyćko.
Koniec rundy! Ogień, emocje i wybuchy!
I wybuchy.
To właśnie Brain Show!
To właśnie Brain Show.
Gotowi na jeszcze większą dawkę emocji? Rozpoczynamy kolejną rundę! Oczyszczająca konkurencja. Czas na odkurzacz.
Odkurzacz. Okej.
Odkurzacz zwany pożeraczem punktów.
Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Odpowiadajcie dobrze, a ten trafi w ręce kogoś innego. Możecie nawet wybrać w czyje. Dariusz! Jak tak patrzę na twoich przeciwników, to czego nie wybierzesz, zwycięstwo masz w garści.
Dobra, co my tutaj mamy? Co to?
Sprawdźmy, czy wiecie, co to jest.
Co to jest?
Grzebiuszka ziemna, rzekotka, kumak nizinny to.
Co? Że co? Ja bym nie wiedział. Żaby. A kumak. Dobra, to już można było skumać.
Ostatnia faza porodu to.
O Boże. Odwadnianie. A, łożyskowe, dobra.
Czym jest diadem?
Koroną.
Droga mleczna to.
Zjawisko pogodowe czy galaktyka? Tak? Tak.
Dajesz radę!
Dobra.
Neuron to.
Komórka nerwowa.
Świetnie! Wiedza czy strzał?
A? Powiedzmy, że wiedza.
Dłuższa wypowiedź jednej osoby to.
Monolog czy dialog? Monolog, no.
Ale to było łatwe.
No też wiedziałem.
Który z graczy za...
Znowu ja? No dobra.
Lulek czarny to.
Kto? Tylko to mi tak pasowało.
Świetnie! Wiedza czy strzał? Czyją pulę punktów uszczuplimy?
Proszę. Zarabiałem.
Babka piaskowa to.
O Boże, rodzaj ciasta, wiadomo. Której nie lubię. Nie lubię babki pieskowej.
Dajesz radę!
Ale jest za sucha i potem je...
Wybierz zawodnika, którego...
Ej, co oni tak mi dawają?
Pikling to.
Pikling? Pędzony śledź? Ej!
I to była prawidłowa odpowiedź!
To było to... Tutaj akurat zgadłem.
Punkty wędrują na twoje konto.
No dobra, też niech coś zarobi.
Zemsta faraona to wakacyjne.
O, wakacyjne wycieczki na pustynię. A, zatrucie pokarmowe, okej.
Świetnie! Wiedza czy strzał?
Koniec? Koniec. Boże, jaka
Uczestnicy przechodzą dzisiaj samych siebie. Show, które nam fundują, jest na najwyższym możliwym poziomie.
długa była ta runda. A to z tym się zgodzę.
To, na co czekaliśmy. Wielki finał!
Dokładnie tak jest. Lecimy z wielkim finałem.
Ekran za wami symbolizuje życie, które otrzymujecie na podstawie wcześniej zdobytych punktów.
Wcześniej zdobytych punktów.
Za dobrą odpowiedź możecie trafić przeciwnika, za złą sami oberwiecie.
Za złą sami oberwiecie.
Czas wyłonić zwycięzcę.
Czas wyłonić zwycięzcę.
Jak nazywa się miejsce zaginięć wielu statków, gdzie rzekomo występują zjawiska paranormalne?
Dajcie mi to. Trójkąt bermudzki.
Dariusz! Tak, dobra odpowiedź. Strzel sobie jednego w nagrodę.
No to po kolei lecimy.
Papalot! Ty chyba lubisz życie na krawędzi.
To chyba pójdzie szybciej ten film. Nie, ja się nie spodziewałem się takiego.
Jak ma na imię żona prawdziwego Janusza?
Grażyna. <laughs> To akurat Janusz i Grażyna.
Dariusz!
Wiadomo.
Bezbłędnie! A teraz najlepszy moment. Pora przybliżyć kogoś do kąpieli.
No i po kolei po prostu.
Miejmy nadzieję, że umie pływać.
Po kolei wszystkich będę ich eliminował, ci co mam poblisko, bo nie chcę mi się ruszyć z człowieczkami.
Zmniejszenie dopływu pieniądza do gospodarki, które powoduje m.in. spadek cen to.
To nie pamiętam. Niech się wykażą.
Siora! Źle? No to strzelam!
Defilacja. Mhm. Także myślał.
Siora! Uważaj na siebie. Jeden fałszywy ruch i spadasz.
Okej. Lecimy dalej.
Na ratunek przybywa pytanie ratunkowe. Kto chce zostać dłużej w programie?
Galien to ozdoba znajdująca się w statku na.
Guardian, ja się nie zgłaszam.
Siora!
Och, po co się zgłaszała? Odpadł. Na rufie?
Źle!
Na dziobie.
No to strzelam.
He.
Siora! Było miło. Udanej kąpieli.
He. To bo to jakoś tak nie grzeszą dzisiaj inteligencją.
Manuel Jurebi, uznawany za najcięższego człowieka na świecie, rekordowo ważył.
Oj, nie pamiętam. To było, ale nie pamiętam. Nie chcę się zbłaźnić. Nie odpowiadam.
Alina! Nie pozostawiasz mi wyboru.
580 kilo. A, to chyba ten, to chyba wiem, o kogo chodzi nawet.
Strzelam! Alina! Uważaj, rozgrywka może się zaraz dla ciebie skończyć.
Chyba nawet jak się nie mylę, to traciłem. To traciłem, Boże, to czytałem artykuł o tym.
Za dobrze wam idzie, moi drodzy.
Minus 30. O, wszyscy są na strzała.
Przykręcamy śrubę. Teraz strzały zabierają więcej energii.
Znaczy oni. O ja wiadomo, ja jestem na 3 razy 4.
Kiedy obchodzimy Dzień Babci?
21 stycznia.
Dariusz! Świetnie! Wybierz ofiarę!
Wybierz ofiarę! No to po kolei, jak mówiłem.
Podziękujmy zawodnikowi gromkimi brawami! Albo jednak nie zasłużył.
Z czego powstaje marmur?
Z wapienia. Dobrze mówię? Tak. I co jest?
Dariusz!
Co wy tak
Dobrze! W nagrodę możesz komuś przyłożyć!
zarąbiście mi idzie.
Mateo, co za pech. Idziesz na dno.
Ej, ale to samo kliknęło. Ja nawet nie kliknąłem. E?
To teraz tak działa koniec?
Dariusz! Co za wiedza! Zostaje zwycięzcą!
Ja nie wiem, bo ja nie czytam tego, co oni aktualizują, a co nie. Też możecie mi dać znać w komentarzu i też ogólnie jak wam się podobał taki meczyk. Ja wam bardzo dziękuję za ten wspaniały odcinek. I cóż, mam nadzieję, że będziemy się widzieć standardowo za tydzień w kolejnym. Tak więc cóż, to tyle. Więc standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę, mile widziane. Pozdrawiam was, Darunia, więc się trzymajcie. No i cześć, do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku, także to tyle. Pa, pa!